W bazie nurkowej nad Jeziorem Tarnobrzeskim odbyła się debata pod hasłem "Moda na tożsamość". W ten sposób rozpoczęto czwartą edycję wydarzenia modowego Nadwiślański Fashion Week. Udział w dyskusji wzięli ludzie z różnych grup oraz miejsc, którzy podzielili się swoimi przemyśleniami na temat kultury lasowiackiej, tożsamości oraz roli dorobku przodków we współczesnym świecie. Głównym organizatorem największego wydarzenia modowego w szeroko pojętym regionie jest Fundacja Artystyczna Gamon. Głównym punktem programu jest zawsze pokaz mody, ale Nadwiślański Fashion Week to także wiele innych elementów. Jednym z nich jest debata, która jest swego rodzaju wprowadzeniem do kolejnych wydarzeń.
Po raz czwarty hashtag po lasowiacku, tym razem moda na tożsamość. Wspaniali goście zawitali dzisiaj do Tarnobrzega i porozmawiamy o tej tożsamości regionalnej. Czy w Tarnobrzegu byli lasowiacy? Myślę, że dzisiaj się tego dowiemy. Bardzo się cieszę, że przyjechała zarówno Karolina Sully, jak i Anna Lebet-Minkowska, gdzie osoby z zewnątrz z swojej perspektywy porozmawiają po lasowiacku. Troszeczkę skomentują to, co my robimy, co oni myślą o tym, co my robimy, więc też jest dla nas to ważne, żeby posłuchać krytyki czy pochwały osób z zewnątrz.
Wydaje mi się, że tożsamość jest czymś, z czego nie możemy zrezygnować, a możemy się za to nad tym zastanowić, czym ona jest. I na to nie potrzeba mody, ale potrzeba moim zdaniem zdrowego rozsądku, bo jeśli nie wiemy, kim jesteśmy, no to nie będziemy wiedzieć, co robić z otaczającym nas światem i generalnie nie będziemy za siebie odpowiedzialni, a bycie dorosłym polega na tym, żeby siebie znać, więc wszystkich zachęcam, żeby siebie poznać, a do tego jest droga przez rozglądanie się dookoła siebie.
Debata za każdym razem porusza tematy związane z regionem i jego dorobkiem. W tym roku wszystko odbyło się pod znakiem tożsamości i kultury lasowiackiej. Zaproszeni goście mogli w ten sposób rozmawiać o różnych aspektach, wyrazić swoje przemyślenia oraz dyskutować. Czy wobec tego kultura lasowiacka ma szansę przetrwać?
Uważam, że tak i uważam, że ma szansę przetrwać dzięki właśnie osobom, które się będą rozglądać dookoła siebie i dbać o to, co zauważą, bo tożsamość lokalna to jest nasza najbardziej organiczna, nasza najbardziej, że tak powiem, naturalna tożsamość, którą codziennie widzimy, czujemy, wąchamy, oglądamy, dotykamy, tak jak strojów lasowiackich. I wydaje mi się, że bez takiej kotwicy w postaci chociażby kultury lokalnej bardzo łatwo nam się w dzisiejszym świecie zagubić, a jest bardzo dużo sposobów na to, żeby taką kulturę lokalną reinterpretować, czy to w odzieży, czy to w kulinariach, w muzyce. Naprawdę jest tyle sposobów, ile osób mieszkających w okolicy.
No to zdecydowanie jest moda na tożsamość i ta moda na tożsamość jest od bardzo dawna. Dlatego, że ludzie, z, odkąd pamiętam, po, poszukiwali swoich korzeni.
Poszukiwali swojej tożsamości. Niektórzy mają problemy z tożsamością i ci bardzo cierpią. A w, każdy chyba chciałby wiedzieć, kim jest, skąd pochodzi, kim są jego dziadkowie, pradziadkowie, gdzie mieszkał, jaka jest jego rodowa siedziba, czy miasto, czy wieś, z którego pochodzi i kim w ogóle jest, prawda? Tożsamość świadczy o nas, kim jesteśmy i kim się czujemy.
Poza Anną Lebet-Minakowską i Karoliną Sulej udział w dyskusji wzięła między innymi Beata Kotasiak-Wójcik, kierownik Muzeum Polskiego Przemysłu Siarkowego w Tarnobrzegu, a także Marek Gruchota, kulturoznawca, animator kultury, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Stalowej Woli oraz prezes Klastra Lasowiackiego. Całość poprowadziła Renata Domka, animatorka kultury oraz członkini zarządu Klastra Lasowiackiego.
Jeżeli nie zachowamy swojej kultury, swojej tożsamości, to staniemy się nikim, to staniemy się kimś, kto nie wie w ogóle, kim jest, kto nie wie, czym jest, kim jest, nie stanowi o sobie. Także w tej chwili te takie małe ojczyzny, które funkcjonują w Polsce i na całym świecie, które powstają, to jest coś bardzo dobrego. Ja uważam, że propagowanie właśnie takiej tej kultury jest bardzo dobrą rzeczą, którą Państwo tutaj robicie.
Jestem lasowiaczką rodowitą, pochodzę z Trześnia, więc te moje korzenie są bardzo mocno tutaj. Czuję się też lasowiacką, lasowiaczką i chcę przede wszystkim pokazywać, że ta kultura nie wyginęła, nie musi być nudna, ale może być ciekawa, designerska, a przede wszystkim modna.
Na styku województwa podkarpackiego i województwa świętokrzyskiego od kilku lat pojawia się coraz więcej inicjatyw mających na celu przypominanie o kulturze lasowiackiej. W tym aspekcie dużą rolę odgrywa moda i działania podejmowane przez Justynę Wesołowską, która bardzo chętnie używa motywów i wzorów lasowiackich.
Myślę, że przede wszystkim dla młodych osób jest to ciekawe, że możemy przez ubiór pokazywać, z jakiej części Polski jesteśmy. Przez fajne printy, nadruki czy hafty. Są namacalne efekty, chociażby w zespole numer dwa w Nowej Dębie powstają nowe kierunki, jak projektant mody, stylista, stylista mody, więc coraz więcej rzeczy związanych z modą, ale przede wszystkim z regionie i mówimy o lasowiakach coraz głośniej, nie tylko w naszym, na Podkarpaciu, ale również w całej Polsce.
Moda to jest właśnie coś, co się rozwija, co zaczyna funkcjonować w ten sposób, że jest to wygodne, ładne, przyjemne i tak jak moda lasowiacka, Porównując do na przykład mody zakopiańskiej, to, co stworzono w dziewiętnastym wieku na wzór tej mody zakopiańskiej, też nie jest dokładną kalką. To jest dokładnie przerobione, są przerobione wzory, przeprojektowane, ale z drugiej strony mające bardzo ścisły kontekst i bardzo ścisły związek z tymi oryginalnymi wzorami. Także nie jest to bezmyślne naśladownictwo, ale właśnie jest to taki konceptualny projekt na przystosowanie czegoś do życia codziennego.